Dzień dobry, szanowni państwo, witam pod Urzędem Miejskim w Starachowicach. Są ze mną harcmistrzyni hufca ZHP Starachowice, Dorota Chyczewska i Piotr Ambroszczyk, wicedyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Dzisiejsze spotkanie z Państwem zacznę od podziękowań, nie od komunikatów, a od podziękowań dla wszystkich osób, instytucji, służb, które świadczą pracę dla lokalnej społeczności, dlatego że ta praca musi być wykonywana. Większość instytucji, przychodni, urzędów jest czynna tylko i wyłącznie, można załatwiać sprawy telefonicznie, mailowo, poprzez kontakt w ten sposób z urzędnikami, z lekarzami. To jest duże utrudnienie, ale wszyscy powinniśmy stosować się do zaleceń Głównego Inspektora Sanitarnego i do zaleceń Ministerstwa Zdrowia i za to, że większość mieszkańców Starachowic do tych zaleceń się stosuje, serdecznie dziękuję. Często wpływają do mnie apele dotyczące zamknięcia zakładów pracy. Przypomnę za Państwa pośrednictwem, że takie uprawnienia posiada tylko i wyłącznie premier Rzeczypospolitej Polskiej. Te uprawnienia nie należą do władz lokalnych. Władze lokalne mogą robić to, do czego zostały zobligowane prawem i na co nam prawo pozwala. I to, szanowni Państwo, robimy. Cel naszego dzisiejszego spotkania to jest przekazanie informacji za Państwa pośrednictwem do mieszkańców, że Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej wspólnie z hufcem ZHP Starachowice uruchamia punkt pomocy wolontariackiej dla osób starszych i niesamodzielnych. Wszystkie osoby, które chciałyby skorzystać z takiej pomocy, mogą zgłaszać się poprzez infolinię, to jest numer telefonu, który pokazuje pan dyrektor, 668 945 104. Pod ten numer prosimy o dzwonić osoby, które potrzebowałyby takiego wsparcia. Pomoc świadczona będzie w formie wolontariatu przez dorosłych instruktorów bądź pełnoletnich instruktorów i harcerzy hufca ZHP Starachowice. Tych osób na chwilę obecną mamy 21, które zgłosiły chęć pomocy, ale przyjmujemy także zgłoszenia wszystkich tych, którzy chcieliby w ramach tego wolontariatu służyć osobom starszym i niesamodzielnym na terenie naszego miasta. Osoby te mogą dzwonić na infolinię 668 945 104. To jest ten sam numer telefonu, który pokazuje wicedyrektor Piotr Ambroszczyk. Za koordynację działań wolontariackich odpowiada Piotr Ambroszczyk ze strony Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej i pani harcmistrz Dorota Chyczewska ze strony hufca ZHP Starachowice. Jakie formy pomocy zostały przewidziane? To są cztery formy. Zakup i dostawa żywności do miejsca zamieszkania, pobytu seniora lub osoby niesamodzielnej, realizacja recept, zakup i dostawa leków, wsparcie telefoniczne dla osób samotnych dotkniętych poczuciem zagrożenia i osamotnienia, A także możliwe będą w miarę napływu wolontariuszy inne formy pomocy, o czym będziemy informowali za Państwa pośrednictwem na bieżąco. Najprawdopodobniej już nie podczas konferencji prasowych czy spotkań, tylko poprzez komunikaty zamieszczane na portalach społecznościowych bądź wysyłane przez referat z Urzędu Miejskiego. Komunikat zostanie rozesłany systemem SMS, który posiada zarządzanie kryzysowe. Dziś ten komunikat zostanie wysłany. Komunikacja miejska funkcjonuje w okrojonym zakresie od wtorku do odwołania. Będziemy także za Państwa pośrednictwem i innych komunikatorów starali się do mieszkańców docierać z tymi informacjami. Identyfikator wygląda tak, jak pokazuje to pani harcmistrz Dorota Chyczewska. Osoby, które będą przychodziły z pomocą, będą posiadały specjalny identyfikator, będą wyposażone w rękawiczki ochronne przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej.
Identyfikator już kompletny będzie opatrzony imieniem, nazwiskiem wolontariusza oraz pieczęcią prezydenta miasta Starachowice.
Pan Tomasz Nowacki z firmy Elektrokompleks zaoferował w ramach wolontariatu usługę, to jest bezpłatne użyczenie samochodu osobowego z zapasem paliwa na potrzeby wolontariuszy, którzy będą świadczyli pomoc osobom starszym i niesamodzielnym. Za ten gest wsparcia serdecznie dziękuję. Jeśli ktoś z Państwa będzie chciał również pomóc, serdecznie zachęcamy do tego, żeby włączyć się do tej akcji, która będzie koordynowana przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. I mogę powiedzieć również i podziękować serdecznie za to, że już wcześniej mieszkańcy Starachowic skrzyknęli się internetowo i pomagają osobom, które takiej pomocy wymagają. Starają się informować na bieżąco o tym, kto pomocy potrzebuje, komu można tą pomoc zaoferować. Dziękuję wszystkim tym, którzy się angażują. Dziękuję także, i to jest podziękowanie z dziś, dla wszystkich osób, które w tej chwili przygotowują budynek dawnego gimnazjum numer 1 do tego, żeby w przyszłości mógł być miejscem, w którym będzie prowadzona kwarantanna. Ten budynek traktujemy jako ostateczność i ostatnie rozwiązanie, które może być brane pod uwagę, dlatego że oczywiście budynki takie jak sanatoria, akademiki, bursy, to są budynki, które są odpowiednio przygotowane, posiadają odpowiednie zaplecze sanitarne do prowadzenia kwarantanny. Wiadomo, że budynki szkół takiego zaplecza nigdy nie posiadały i posiadać nagle nie będą, dlatego traktujemy to jako ostateczność i ten budynek przygotowujemy, natomiast będziemy starali się wykorzystywać inne budynki. Na starostach poszczególnych powiatów spoczywa obowiązek wskazania tych miejsc. Jako miejsce pierwsze w naszym powiecie zostało wskazane budynki znajdujące się w Powiatowym Zakładzie Aktywności Zawodowej w Stykowie. Natomiast wszystkich zachęcamy powracających z zagranicy do tego, żeby w miarę możliwości korzystali na własną rękę Z kwarantanny w swoim miejscu zamieszkania bądź w innym miejscu, które może zaoferować ktoś z bliskich, z rodziny, ze znajomych, dlatego że to będą dużo lepsze warunki niż te, które jesteśmy w stanie w chwili obecnej wygospodarować. Jak wiecie Państwo, w Starachowicach nie mamy akademików, nie mamy sanatorium, w którym można byłoby umieszczać osoby na kwarantannie. Rząd zaleca, aby to była kwarantanna domowa i z tych form starajmy się w miarę możliwości korzystać.